No to cześć! Otwieramy dzisiaj paczuszkę, która jest nowością. I na ten moment są zamówione to, co właśnie zaraz zobaczycie. I jest dostępne tylko 3 sztuki. Ale może w przyszłości pojawi się ich więcej, jeżeli Was one zainteresują. Dobra, otworzyłam. Kompletnie sama nie wiem, jak one wyglądają, ale okej, są. Okej, materiał jest dość twardy, co jest na plus. Oj, już widzę, że cudownie będzie to chyba wyglądać. I są to torby. I torby są z moim logo. Do tego jest portret Welbenta i głowa Welbenta. Oczywiście portret wykonany jest przez Sernika, którą grałam w SSO. I to ona tworzy portrety, więc bardzo polecam. Będzie link, nazwa jej Instagrama w opisie. No i cudowne wygląda to po prostu. Zaraz wam pokażę. Nie no, możecie się wypowiedzieć, jak to wygląda. Oczywiście będą one na sprzedaż i są za 22 zł. Jeżeli Was takowe rzeczy interesują, takie torby, weźmy sobie jedną. Jest ona dość duża i nawet myślę, że można tutaj wcisnąć hobby horse'a. Na pewno w rozmiarze A4, chociaż nie mam w tym momencie żadnego dostępnego konia, żeby go porównać, bo ja jestem u rodziców i nie mam tutaj żadnych hobby horse'ów. Ale będą hobby horse'y. I tak, i jeżeli chodzi o to, myślę, że nawet dałoby radę wcisnąć tego jakiegoś hobby horse'a. Jest to wykonane z bawełny, z grubego materiału bawełnianego, w kolorze takiej beżowo-białym, chociaż kamera mi strasznie rozjaśnia i wygląda to tak, jakby to było strasznie jasne. Wygląda to w taki sposób. Jest to gładkie, nie jest tutaj żadna naklejka ani nic, więc jest ok. Nie no, pięknie to wygląda. Moje, o Jezu, moje logo. Tutaj mamy jeszcze Welbenta jako jakby konia, nie hobby horse'a. Więc też tak. I jeszcze wszystkie detale są normalnie widoczne, więc tu jest też na plus. Nie jest to jakoś źle zrobione i tak dalej, tylko wszystko jest jak powinno. Więc jest też git. No i oczywiście mamy głowę tutaj Welbencika. Też. Ona jest, tak to wygląda. Nie no, moim zdaniem jest wszystko jak powinno. Więc no.
<laughs> Ja się cieszę, naprawdę. No, takie torby są dostępne. W ogóle sobie myślałam, żeby jedną sobie zostawić, ale jeżeli będę zamawiać kolejne, to sobie wezmę jedną, która będzie dla mnie. Nie no, to jest cudowne. Ten jest najlepszy i wszystkie są na razie takie próbniki testów, ale no, na pewno jak się spodobają Wam, to będą więcej, będzie ich więcej, to po pierwsze, po drugie będzie różna kolorystyka, nie tylko to. No i co? No i <laughs> chyba będą też inne rzeczy, bo myślę też o kubkach. O kubkach. Jeżeli kubki z jakimś fajnym, śmieszną nazwą, jak na przykład, nie wiem, jakieś tam nazwy, jakieś tam, znaczy nazwy, tekst dokładnie i do tego jeszcze zdjęcie, który znowu by zrobił sernik, więc serniczku, tak to wygląda. Ja wiem, że ja Ci to wyślę potem, ale na filmie na pewno wyślę Ci też ten link do tego filmu. Nie no, to cudnie wygląda. No i kolory nie są aż takie blade, więc jak kamera pokazuje, tak i jest, więc no jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. Nie no, ja się cieszę jak dziecko. To jest po prostu cudne, no. W sam raz i na zakupy, i na, nie wiem, jakieś spacerki z hobby horsami. Więc jest naprawdę git. Ja sobie tutaj o powieszę. Tutaj pokażę Wam drugą. Oczywiście jest wygięta, bo normalne, że te rączki, ale poza tym wszystko inne jest ok. No i oczywiście jest to materiał bezpośrednio naturalny, czyli po prostu bawełna. Więc nie jest to jakiś plastik. Chociaż plastik by się nie wygiął, więc no. W 100% ekologiczne, bawełniane. I jeżeli ktoś z Was byłby takimi torbami zainteresowany, to będą dostępne chyba na moim Vinted i na OLX-ie. I no, tak one wyglądają. Jedna. Nie no, to ładnie wygląda. Niby taki portret Welbenta jako żywego konia. Żywego, narysowanego żywego konia. I w tą wersji. Nie no, napiszcie, który Wam się najbardziej podoba, a który nie. <laughs> Chociaż mi się podobają wszystkie i jakbym miała się zdecydować jednak, że któregoś sobie biorę dla siebie, to nie mogłabym się zdecydować którego, więc w tym momencie wystawiam 3 dostępne będą na sprzedaż i najwyżej następna partia sobie wezmę jeden dla siebie. Bo tak to nie mogę się za cholerę zdecydować, które wziąć, a które nie.
I tak one wyglądają. Napiszcie, co na ten temat myślicie, na ich temat i na przykład na kubkach i tak dalej w komentarzu. Więc no, w tym chyba w filmiku wszystko z tym otwierania paczek. Więc no, jeżeli ktoś by był zainteresowany i będą jeszcze dostępne, to podeślę linka do Vinted i OLX. No.